Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dzisiaj zagramy sobie znowu w Kangurka Kao. Mam nadzieję, że tamten odcinek Wam się spodobał i że ten Wam się spodoba, no bo jeszcze parę <laughs> odcinków z tego będzie. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo trochę się wkręciłam na nowo w tę grę. Ale dobra, ja nie przedłużam, tylko przechodzę do załadowania gry i jesteśmy po ucieczce.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki.
Ej, ale czemu się nie zapisało do tamtego momentu?
Dukaty wskazują ci drogę.
<laughs> Czy my znowu musimy uciekać? Słuchajcie, najwyżej Wam to wytnę. Także ja sobie pouciekam, a my się widzimy za chwilę. Dobra, i wracam już do Was. Na luzaku udało mi się przejść jeszcze tego misia, więc uciekłam i pozbierałam wszystkie monety, których nie udało mi się zebrać w poprzednim odcinku, także jestem maks zadowolona, że w sumie się cofnęliśmy i nie muszę sama się tam cofać, także ja tutaj już mam wszystko zrobione i lecimy dalej sobie przez te wszystkie kładeczki. Kurczę, naprawdę grałam tutaj jakiś czas temu właśnie w Kangurka Kao. O matko, ten panie, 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 panie stary, o, proszę mi tu młotem nie walić, okej. Mamy kogoś do uwolnienia. No, że grałam to jakiś czas temu właśnie w Kangurka Kao, ale ja już kompletnie nie pamiętam. Wiecie, tamtą część bardzo pamiętam, no bo biegnij za mną, okej. Okay. Um, a tam nic już nie było, nie? No bo jednak w to demo to przegrałam miliony razy, a teraz tutaj to już może być trochę problemik. Problemik. <laughs> O nie, naprawdę może być problemik, ja naprawdę nie wiem co, gdzie, jak, gdzie, kiedy, po co i <laughs> dlaczego. Dobra, także lecimy sobie i musimy uważać, zapisujemy od razu. Dobra, aha, już tu się zamknęło, już nie będziemy mogli się cofnąć. Tu mamy gwiazdki, monetka, a tam nic nie było, nie? Dobra. E, jak ja mam się, przepraszam, tam przetransportować? No bo do wody to ja chyba wejść nie mogę, nie? A, żołędzie, wszystko jasne. Nie zauważyłam wtedy tego dorzucania. I tu. Chyba za lekko, bo od razu nacisnęłam. <laughs> Dobra. Ja tu będę stała po prostu i czekała na kolejnego żołędzia. A wy w tym czasie możecie mi opowiedzieć, co tam u was słychać, jak tam, czy odcineczki się podobają. Czy chcielibyście coś ode mnie jeszcze tutaj zobaczyć? Jak wiadomo, ja już wcześniej wspominałam, nie? Pomysłów to jest multum na to wszystko. Tylko brak czasu, ale na zasadzie nie, że ja nie mam czasu nagrywać, bo oczywiście dla was zawsze mam czas nagrywać, ale Że tak sobie myślę tylko, czy tam czegoś nie ma ukrytego, ale chyba nie. No, że ja mam czas nagrywać, tylko bardziej chodzi o to, że nie wiem, kiedy to wszystko pomieścić. W sensie mam tyle pomysłów na rozgrywki i tyle tych gier do przegrania, a kurczę, tak mało dni. <laughs> W sensie, wiecie, nie mogę codziennie robić odcinka, no bo tak to bym nie dała rady, wiadomo. Chociaż bardzo bym chciała z jednej strony, bo to by było naprawdę mnóstwo tego wszystkiego wtedy. E, ale no oczywiście nie da się tak. Kurczę, muszę się tu dostać po ten diamencik jakoś. Czy to się będzie zatapiało? Tak, to się zatapia, więc ja to pewnie miliony lat będę próbowała zagrać. Halo. W ogóle mam otwarty balkon i ktoś z moich sąsiadów pali papierosy na balkonie swoim i mega mi tutaj wlatuje ten dym.
Dziękuję ci, Kao.
Chyba muszę zamknąć balkon, bo tragedia, no nienawidzę tego zapachu.
Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
No także pomysłów jest sporo, jak już wspominałam wcześniej, tylko nie mam kiedy tego wszystkiego wstawiać i jakby no wiecie, nie mogę wstawiać po tyle filmików na raz. Trzeba też dać wam odpocząć <laughs> czasami. O no, dobra, żyjemy. To się teraz przewróci. O nie. Oh no, no dobra, jeszcze raz spróbujemy. Myślałam, że pójdzie mi lepiej za pierwszym razem, <laughs> ale najwidoczniej nie. Okej, teraz wyszło na farcie w sumie troszeczkę. Okej, muszę się bardziej skupić, bo robię wszystko na oślep. A, i tu znowu fagas. Chodź tu, panie. Na srogi, na srogą bitkę. Nie powiem, co chciałam <laughs> powiedzieć. Dobra, tu już niczego nie ma. Mm. No, także trochę zamulam, wiem teraz. Nie, dobra, wracam do gry, nie ma co w ogóle tutaj, wiecie, a, czyli co, ja nie mam... Nie, no nie, o, dobra, teraz. Aha, tu się cofam po prostu, okej. Czyli, mm, czy mi się to uda? Chyba tak, dobra. Pełne skupienie, słuchajcie, muszę to przejść i za pierwszym razem się udaje, dobra. No i jakby powtarzam się, wiem o tym, ale naprawdę chciałabym prawie... O, naciśnij przycisk akcji, aby rozmawiać. Rozmawiać. Dobra, akcja.
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
No dobra. Co ja kliknęłam? Turlanie się, głupia jestem, zamiast celowanie.
Dobra, jakoś to poszło, nawet bez zebrania tego życia. A co to za dynamit? Dobra, już teraz czaję, o co chodzi. Ja myślałam, że ja w to coś mam rzucać. Yy, dobra, słuchajcie, pełne skupienie naprawdę już teraz. I on wyskakuje i ja w co w sumie muszę go zaprowadzić, żeby on uderzył. Aha, no już nic, bo spadłam. No. Ale generalnie y, pomysły na filmiki to ja i tak poproszę, nie? Jakby wiecie, to, że ja mogę mnóstwo nagrywać, to wiecie jedno, a to, że ja kiedyś skończą mi się te wszystkie pomysły. O no! Aha, już widzę w tą galaretę taką. Dobra. Nie, nie zebrałam wszystkiego przez to. Kurde. I dwadzieścia monet mi brakuje, i trzech diamentów, i sześciu gwiazdek? Aż tak? Kurde, no dobra, trudno. Powtórzę sobie następnym razem to, żeby zdobyć maksimum. Ale nie wiem, gdzie w takim razie to gdzieś zgubiłam po drodze. Bo przy ucieczce przed niedźwiedziem na pewno wszystko zdobyłam. Także dziwne troszeczkę. No dobra, lecimy następny poziom. Wielkie drzewa. Okej, co to może być? O, już widzę tutaj awantura. Czy ty, chłopie, ja ci nic nie zrobiłam. A ty chcesz srogi łomot ode mnie dostać. Dobra, uwalniamy pana Bobra. Uwalniamy drugiego Bobra. Okej, i, i co, ja mam tu też skoczyć? Nie. Nie. Tu? A, dobra, otworzyło mi się coś. Strzela we mnie bombami. O no, jak ja nie lubię takich rzeczy. Tutaj muszę wejść, dobra. Monetki. Dobra, tego się kompletnie nie spodziewałam. Jak w jakiejś takiej właśnie grze starej, w sensie, że się ucieka przed jakimiś takimi właśnie beczkami. Jakiś to jest Kong, czy coś tam z taką małpą. W sensie mam na myśli takie na Pegasusa. Nie wiem, <laughs> czy graliście kiedyś takie. No, mam na, na, mam na myśli takie, że na przykład Mario i tak dalej, nie? No to... O Jezu, jeszcze ty łomot chcę... Ej, bo ty zaraz mnie pobijesz, na to wyjdzie. Weź tego młota. No. I turlamy się. Może w jakichś skrzynkach było, a ja ich nie rozbiłam? Też tak może być. Jak wiecie, to mi napiszcie potem w komentarzu, gdzie ja jak zwykle coś pominęłam, nie? Bo ja tak lubię pomijać. Uuu, monetki. Dobra. Mamy dzwoneczek i ja wezmę sobie tą serducho. I lecimy z czymś ze skakaniem. O no, nie lubię takich na szybciora.
Na razie git. Ale tutaj jeszcze z powrotem. Aha! Gdzie ja tu spadłam? Jakim cudem? A, no dobra, przynajmniej monety zebrane. To wiecie. No dobra, trochę krzywo teraz idę, ale tam było równiutko przecież. Dobra. O Boże, jeszcze jedno. Dobra, ej, nawet w sumie poszło. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, tutaj mamy jakieś takie... O matko, jakie skomplikowane, dlaczego? Dobra, i teraz niech się szybko obróci. Dobra. I chyba gites majonez, tu nic więcej nie ma. Dobra, tu jest serducho, ale mi niepotrzebne. Dobra, widzę jakieś chmury. I one, znając życie, będą znikać po skoku. Także trzeba sobie szybko przeskoczyć. Ty no panie, ile tutaj was jest w ogóle? O co chodzi? Trzeba zrobić zapisik, żeby potem nie było, wiecie, że ja tu zaraz zginę. O, na przykład w taki sposób. Dobra, udało się, ale chyba teraz będą mnie atakować bomby. Ej, no. Jeszcze na chmurach mnie będą atakować. Panie, ja tu latam. Proszę mnie nie atakować. Dobra, tu się udało. I tam mam wejść? Czy tu? A tu jak wejdę? Tu nie można wejść, dobra. Ej no, ała! Halo? Ty no. W końcuż. Dobra, lecimy w dół. W ogóle, czy wygraliście w Kangurka Kao w ogóle kiedyś? Ja szczerze nie grałam w pierwszą część i grałam w trzecią, ale nigdy jej nie przeszłam całej. I z chęcią zagrałabym w trzecią w sumie, no bo ją tak kojarzę i wiem, że mi się naciśnie przycisk, aby rozmawiać.
Weź latający hełm. Podczas lotu naciskaj szybko przycisk akcji, aby się unosić.
Okej. Czy dobrze myślę? I no. No ile on starcza? Chyba nie na dużo.
I przepraszam, pełne skupienie mam teraz, żeby nie spaść. O nie, znowu te bomby, dajcie mi spokój. A! No. I z chęcią bym właśnie zagrała w trzecią, a w pierwszą niekoniecznie. Wydaje mi się, że kiedyś chciałam spróbować. O Boże, to się zapada! <laughs> No! Ej, gdzie ja tu spadłam? To jakaś pajęczyna? Bo... <gasps> Panie! Panie, zostaw mnie! Okej, więc nie wiem, czy dobrze, że spadłam, czy źle, że spadłam. Także wracamy. I wraca... Oj, oj, tu. Tak? Tak, dobra. No. I ja pamiętam, że ja doszłam tam do jakiegoś tunelu, gdzie był wyścig i potem się przechodziło na taką plażę. No ale wiecie, ja byłam dzieckiem, więc jakby proszę, <laughs> chcę być usprawiedliwiona. No i nie mogłam tego przejść i w ogóle ja w to grałam ze znajomymi z po prostu z podwórka, tak to nazwijmy. No i żadne z nas nie mogło tego przejść generalnie, więc to nie, że ja po prostu tutaj nie ogarniałam życia, albo może też miałam wersję demo, a o tym nie wiedziałam, wiecie, no różne rzeczy mogą się zdarzyć. Proszę mnie tu nie żądlić. O, jest. Pac, pac, pac. Dobra, tutaj wsio. Wsio. <laughs> No, więc może kiedyś uda się. Patrzyłam na Steamie właśnie i jest właśnie ta wyprawa do wulkanu, bo tak się chyba nazywa trzecia część, albo przynajmniej panie pająku, co mnie pan tutaj? Nie spodziewałam się tego. No. Ale tego to już się chyba będę ciągle spodziewała. Jeszcze sobie weźmiemy te diamenciki. E, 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 jeszcze tu, dobra. I zapisik. No, że ona jest jakaś taka właśnie trochę chyba lewa, więc nie wiem, czy bym chciała to na Steamie robić. Chcecie kupować. No, że jakby nie podoba się innym e, ta rozrywka. Rozrywka, co ja gadam? Rozgrywka, że tam jakieś są błędy w tłumaczeniu, to mam na myśli. E, co ja mam? Aha, tutaj, no to nie ten, nie, nie doleci. Już widzę, co trzeba zrobić. Bo wszystkie to nie, no bo spadnie wtedy jeden. Okej, i tu skoczę na tego. Teraz tu. I jeszcze jeden chyba tam. Dobra, i jeszcze te w fioletowe w sumie. Tak myślę. <gasps> O no, spadł mi! No dobra, to najpierw chyba powinnam faktycznie w te, ale dobrze, że to ten. Wraca kolejny, a nie, że ja co chwilę muszę od nowa przechodzić jakiś tam moment, nie?
W ogóle uważam, że chyba teraz idzie nam całkiem spoko. Generalnie wiecie co? Ja was bardzo przepraszam, ale ja mam... O, bo to jeszcze pada. Że mam wrażenie, że ja tak strasznie dziwnie gadam w Kao, że w żadnym innym jakby odcinku, w sensie w innej rozgrywce nie gadam tak dziwnie jak tutaj. Nie wiem czemu. Nie brzmię tak samo i ja w ogóle nigdy tak w życiu nie gadam. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jakim cudem mi się tak zmienia. Po pierwsze głos, no może wy tego nie słyszycie. Ja słyszę po prostu swój y, ton głosu. Ty, ale... Aha, bo ja muszę zejść, dobra. No to się cofamy po te wszystkie rzeczy. Jeszcze raz sobie skoczymy. Okej. No, także ja was w sumie <laughs> przepraszam, że taka nudziara ze mnie tu wychodzi. Ale i się staram skupić na rozgrywce i jakby bardzo dużo chciałabym wam powiedzieć, a wychodzi na to, że w sumie to się motam i ciągle wracam do tych samych rzeczy. O no, o no, o no, o, o, dobra, <laughs> chwila, bo tu jakieś bomby rozstawione. Dobrze, że to jest życie. Masakra, nie spodziewałam się tego. O, o, ej, panie, panie, o, dwa życia chociaż, dobra. Dużo dość zabiera. <laughs> O no. Dobra. O, tutaj diamencik. No, także tak wychodzi to. I nie wiem dlaczego, nie wiem, co jest tego powodem. Ta gra mnie trochę stresuje, ale w sumie chyba bardziej się stresowałam na to Beyond Dwie Dusze. Tam chyba troszkę inaczej, więc witaj, Kao.
Witaj, Kao. Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
O Jezu, i to koniec. Gdzieś przegapiliśmy jedną monetę. Ale dobrze nam poszło generalnie, tylko ciekawe, gdzie ta jedna moneta, bo ja tam nic nie widziałam, żebym przegapiła i w sumie mnie to e, dziwi. No dobra, no trudno. Mamy prześnięte, chciałam powiedzieć. <laughs> Jezus. Ja chyba jestem zmęczona po pracy. Wiecie, ile ja pracuję teraz pod rząd? Po trzynaście godzin, trzy dni teraz pracowałam, więc masakra. Wstaję o piątej pięć, wracam do, do domu w sumie dziewiętnasta dwudziesta i to jest po prostu wykańczające dla mnie. Może dlatego tak brzmi, bo wtedy ta, ta, o Boże. <laughs> Wtedy tamtego kangurka też nagrywałam po pracy i wierzcie mi, chcę już wyjechać na mój urlop. <laughs> Także w przyszłym tygodniu, no dla Was to w sumie ten odcinek prawdopodobnie wychodzi, kiedy ja już tam jestem, bo nagrywam sobie taki jeden na zapasik, bo akurat miałam ochotę zagrać w Kao po pracy dla odprężenia, także nagrałam to dla Was.
I wybaczcie mi, że w sumie tak nudno trochę to wychodzi i że ta rozgrywka jest taka, wiecie. Mam nadzieję, że potem będzie troszkę lepiej. Mam nadzieję, że Was to interesuje, bo jeżeli nie, nie chcecie tego oglądać, to dajcie mi po prostu znać, jakby nie ma nic na siłę, ja mogę sobie sama pograć, przecież wiadomo, że <laughs> jakby nic się nie dzieje. No co, nie będę Wam zabierać więcej czasu, bo te czwartki miały być takie luźne, a w sumie brzmi jakbym miała jakąś spiętą dupę, także <laughs> dajcie znać, jak Wam się ta seria podoba i czy jakby chcecie coś jeszcze zobaczyć. Wiem, że właśnie już mówiłam o tym Madagaskarze i o tym Planet Zoo, ja na to wszystko patrzę, tylko wiecie, nie chcę rozpoczynać aż tyle gierek naraz na ten czwartek. Na razie te dwie Stumble Guys, Kangurek Kao. No Stumble Guys, wiecie, zawsze można zagrać, bo to jest gra, która nigdy się nie kończy, tam po prostu co chwilę, co chwilę jakieś są nowe eventy, jakieś właśnie misje do przejścia. Na ten moment, znaczy teraz to już jest po, jeżeli wy to oglądacie, ale jeszcze trwa ten event Barbie i ja tam trochę sobie też działam. Liczę na to, że uda mi się coś tam zdobyć, chociaż to jest naprawdę tylko pół godziny dziennie i wiecie, no, żeby czasem przejść do końca te wszystkie jakby rzeczy, te misje, żeby właśnie się udało je wykonać, no to potrzeba troszkę więcej czasu, a ja niestety aż tyle go nie posiadam, żeby codziennie grać więcej w Stumble Guys, bo jednak to nie jest taka gra, na którą chciałabym przeznaczać więcej czasu, wiecie, czasem warto dla odprężenia też sobie zagrać kilka gierek, ale no bez przesady, tak uważam. Ale może jak kolejny będzie, to sobie właśnie nagramy jakiś tam event, jakieś tam misje do przejścia, a nie chcę Wam właśnie rozpoczynać miliona gier w czwartek, bo to też bez sensu. Może jeszcze jedną byłabym w stanie, albo na przykład jakiś ranking, może myślałam, wiecie o jakim rankingu? The Sims trzy Sunset Valley, a mianowicie mieszkańcy, czyli, bo generalnie to jest moje ukochane miasto w The Sims trzy. Jakby ja tam gram zawsze, no bo wiadomo, że na początku miało się tylko tą podstawkę i tak się przyzwyczaiłam do tych simów, że ja tam totalnie wszystkich znam imienia i nazwiska. <laughs> Serio. I jakby z chęcią mogłabym się wypowiedzieć o tych simach, jeżeli jesteście ciekawi. Dajcie mi też znać. Ja w ogóle proszę komentarze, tak? Ja bym chciała usłyszeć Waszą opinię. Bardzo też chciałabym pozdrowić tych, którzy komentują moje filmiki. Jest mi bardzo miło, że kogoś coś tutaj interesuje. Także naprawdę polecam komentować i sprawiać mi <laughs> przyjemność. No, ale nie będę tam przedłużała i wymyślała teraz nie wiadomo czego, żeby tylko odcineczek trochę dłużej potrwał. Także moi drodzy, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło, odżywiajcie się zdrowo, chociaż ja w tym momencie to w sumie piję Red Bulla, ale przynajmniej zero cukru. I co tam na końcu zawsze mówiłam? Trzymajcie się ciepło, odżywiajcie się zdrowo. A, no i oglądajcie VerkaGejmerkę, no. <laughs> Na razie, pa!